Cześć kochani, z tej strony Faiza. Dzisiaj widzicie, jestem jeszcze nadal w warkoczykach. Już ponad dwa miesiące temu zrobione, ale już je zdejmuję. I zobaczycie taki, no, <laughs> szybki proces zdejmowania tych moich włosów. No i jak włosy wyglądają też po zdjęciu, bo niektórzy twierdzą, że są, no, nieładne się robią. Mi akurat warkoczyki bardzo pomogły, włosy urosły i naprawdę są, no, dużo, dużo lepiej wyglądają, chociaż ze względu na to, że jak widać trochę już siwych też jest. <laughs> Pofarbuję je henną. Farbowanie rzadko, rzadko robię. Farbami to już nie wiem, ile lat temu farbowałam. Może kiedyś się tam jeszcze skuszę, a na razie przechodzimy do rozplątywania. Trochę to potrwa, więc jedziemy.
In the still of the night, take my hand and I will guide you where you never ever dreamed you would feel so right. When the heartache is over, look over your shoulder, you see just how far you have come. When it's all said and done, just remember the voice from within saying you are the one. Living up to your dreams, living up to your love, living up on your fame or started. Go, living up to your soul, living up to your hope, giving up on your tears and sorrow. Take a chance, try to fly, spread your wings, maybe they will see you like a gleaming, shining star. Leading them.
Kochani, jak widzicie, jestem już po zdjęciu warkoczyków. Późna godzina, ponieważ no trochę to zdejmuję. Niestety nie mogłam Wam wszystkiego pokazać, ponieważ mój sprzęt odmówi posłuszeństwa, jak zwykle. Wtedy, kiedy trzeba, to się musi psuć. No niestety nie chciałam poświęcać czasu na ustawianie tego wszystkiego nowe, reperowanie i tak dalej, ponieważ samo zdjęcie dużo czasu też zajmuje, tak samo jak założenie. Ja do tego jeszcze dodaję rozczesywanie, umyłam głowę, pofarbowałam henną, e, później <laughs> znowu ją umyłam, musiałam posiedzieć trochę tej hennie, więc ile to w sumie mi zajęło? osiem, dziewięć godzin? No nie wiem, cały Boży dzień w, każdy, w każdym bądź razie, długo, długo, jest już e, późno, ciemno, ale jak widzicie, mm, włosy mam pofarbowane.
Zdjęte. Ja od razu mówię, y, ja nigdy nie miałam grubych włosów. Jest ich dosyć dużo, ale nie są grube, to cienizna. Zawsze tak było. E, I raczej, raczej będzie. E, tak wyglą-, tak wyglądają, nic im, nic im nie jest, od razu podkreślam, absolutnie, bo niektórzy się martwią tym, że są jakieś zniszczone, czy coś tam, coś się nie tak dzieje. Nie, absolutnie, elegancko, e, jak zwykle się i zafarbowały i wszystko. E, I co? I tyle, tyle ode mnie. Dzięki, dzięki, że jesteście, że oglądacie. Zapraszam do subskrypcji i polubienia. Pa!